Siemandero widzowie, witam was w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa i dzisiaj lecimy sobie z kolejną, drugą częścią odcinka Profit z 50 zł od widza. Wczoraj Kaspex zrobił 300 proficiku z 50 zł. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to siadło, oczywiście zachęcam was do oglądnięcia poprzedniego odcineczka, ponieważ uważam, że batelki były warte uwagi, bardzo fajnie rozegrane, ale dzisiaj mamy Bogusia z nami i on dzisiaj postara się przebić Kaspexa i zrobić większy proficik, ponieważ rywalizują o skinka. Zostawcie suba z dzwonem, lajka, jeżeli takie odcinki wam się podobają. Oczywiście będziecie mieli szansę zgarnąć skina totalnie za darmo. Wystarczy oglądać do końca, ponieważ pojawi się hasło konkursowe. A jeżeli wpłacacie, no to z moim kodzikiem macie przy minimalnym doładowaniu 8,40 dwa skinki do wygrania, czyli kałaszki, rękawice oraz oczywiście przy minimalnej wpłacie 20 zł czeka na Was koska wartości 1400 zł. Jeżeli skina wygracie, od razu go dostaniecie do swojego ekwipunku, a wszystkie wpłaty realizujecie tutaj z kodzikiem promocyjnym Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam również 10% do każdego depozytu i 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich, a my zabieramy się za drugiego widza. Dobra, jest ze mną już Bogusinio, siemaneczko.
Siemaneczko, witam.
Twojemu poprzednikowi w odcinku wczorajszym udało się zrobić 353 zł, także czy go przebijesz? No jestem tego mega ciekawa, musisz się postarać, także lecimy sobie z 50 zł do profitu.
No dobra. No to zaczniemy od batelek na pewno jakiś. Myślę, że może damy sobie Ultra Case'a na buście z jedną skrzyneczkę.
Okej.
C4 Case'a na buście też można dać skrzyneczkę.
Okej.
I myślę, że może Uspa i Glocka ze dwie skrzyneczki.
No dobra, za 35 zł.
Zobaczymy, co z tego będzie.
Na ile osób preferujesz?
Na trzy osoby i myślę, że underdoga możemy dać.
O! Czujesz się przegrany już na początku?
To, no, tak mi się wydaje.
Dobra, zobaczymy. Mamy jednego przeciwnika. Co, dodajemy losowego bota, czy jakiś konkretny? Może Emilka?
Nie, losowy może być, losowy może być.
Losowy, losowy. No dobra. No lecimy, jestem ciekawa w ogóle, czy jakiś proficik będzie już z pierwszej batelki.
Fajnie by było.
No i czy będzie na nasze konto. No tutaj Ultra Case'ik słabo się popisał, C4 Case'ik, powiem Ci, że no te skrzynki mają potencjał, ale w ogóle tego potencjału nie pokazały w tej batelce. No jedynie tutaj Uspik, Gloczek zarzucił coś za 15 zł. No i kolejna skrzynka, mamy batelkę, ale czy to jest proficik?
No, no.
No jest delikatny proficik, no jest, nie ma co narzekać.
Jest, jest. No jest gitara. Dobrze, że jest.
Gitara, gitara.
Najważniejsze jest to, że jest profit.
To go next.
Dobra, no to batelkę lecimy raczej.
Dobra.
Znaczy batelkę lecimy. I teraz myślę, że polecimy. Znowu uspiki możemy dać te dwa.
Dobra.
I może Music Case'a ze dwa razy możemy dać. Zobaczymy, co z tego będzie.
Okej.
I na koniec damy jeszcze. A tego Toolboxa możesz dać.
Jednego.
Jedną, no.
Dobra. No za 4 dyszki.
I gitara. I myślę, że teraz będą też trzy osoby, ale może teraz już standardowo, klasycznie polecimy.
Spoko. No dobra, może to nas też ktoś dobije. Mamy, okej, mamy dwóch przeciwników.
O, gitara.
No zobaczymy, tutaj będzie zacięta rywalizacja. Skrzynki wszystkie są w trybie normalnym. O, jakiś przelew mi wpłynął. Szybko. Dobra. <laughs> Never mind, never mind.
Dobrze.
Mamy gloczka chyba. No ale to jest kurczę well worn. I w tej music case rzadko je otwieram, więc nie wiem, co one tam sypią. Za bardzo. Ej, fajnie sypnęły.
O, gitara, gitara.
Dobra, przejmujemy prowadzenie. Drugi music case'ik.
O.
Okej. Ej, ten music case dobry jest.
<laughs>
Skrzynka kosztuje 8 zł tylko. Widzowie, bierzcie uwagę.
Tylko żeby ten tak.
O kurwa.
Kurde, nie no.
63 grosze.
No kurde, ale unlucky.
Ale Lipton. Nie, no nie.
Ale unlucky. Tak dobrze było. Ale profit dobry batelki.
Powiem ci, że proficik był dobry, ale no coś poszło nie tak. No, 32 zł na koncie mamy.
No unlucky, unlucky. No. Dobra, to no batelki lecimy. Batelki chyba będą najkorzystniejsze.
Możliwe.
No to co? No to lecimy Olina może, te 4 case'a dawaj na buście.
Okej. Dwa razy? Trzy? Nie, dwa.
No dwa razy, bo trzy nie starczy. Dwa razy i...
No, nie no, starczy. Ale dobra, no, no, no.
A, starczy. No to dobra, to niech będzie trzy razy, no. No i gitara.
O kurczę, no dobra. Dobra.
No i gitara. Wszystko i na trzy osoby. Albo nie, daj na cztery i underdoga teraz daj. Może underdog wyjdzie.
Underdoga. Oj, oby wyszedł, bo nam za dużo nie zostanie.
Dobrze by było.
Jak przegramy. Kaspex wbił.
O, Kasper zrobił.
O, proszę bardzo, twój przeciwnik z poprzedniego odcinka właśnie wbił tutaj.
O.
To...
Oby przegrał. A czy obyśmy wygrali, obym jak najwięcej, niech drop jak najwięcej.
<laughs> Jeszcze nam pakieta pokazał. Niemiło, niemiło, bardzo niemiło. Pamiętajmy, że to jest underdog i chyba przejmujemy. Oj, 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 tu będzie proficik elegancki, mój drogi.
No.
Ostatni te 4 case? Nie.
No, jest, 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 git.
Mamy to. Mamy. No, przepiękny comeback. Powiem ci, że bardzo, bardzo ładny comebaczek.
Dobrze, dobrze.
Oczywiście tutaj fakecika pokażemy na odchodne. Tutaj Kaspex bardzo niemiło zastartował <laughs> od batelki.
<laughs> Ale przynajmniej profit nam dał, więc jest git.
Dobra. Dało, dało.
No dobra, to co, lecimy batelkę znowu. Teraz może polecimy coś grubiej, troszeczkę niżej, zjeść tam.
Dobra.
Dobra, damy te uspy jeszcze, bo te uspy mają potencjał, mi się wydaje.
Mają potencjał, mają, to prawda.
Je można wziąć. Tylko teraz może daj na buście ze dwie.
Dobra.
I do tego rzuć Neon Case'a ze dwa razy też na buście.
Okej.
I myślę, że na razie wystarczy. I teraz będą też trzy osoby.
Pyknie.
Nie wiem, czy tego underdoga dalej iść. Kurde, raz dobrze poszło.
No.
No dobra, może tego underdoga jeszcze raz, zobaczymy. Może teraz szczęście znów dopisze.
Dobra. Oby dopisało. Mamy znowu dwóch przeciwników. Jakiegoś Kacperka. Znowu to nie ten Kacperek. No i zaczynamy sobie z Cortexem niestety na samym początku, ale tutaj przeciwnik dropnął Uspika za 35 zł.
A też Guardian.
Kolejna skrzyneczka, no niestety porówno tutaj wleciała. No ale dalej nie mamy jednak przewagi. 10 zł różnicy niecałe. No case'ik na buście totalnie się nam nie popisał. No i tutaj ostatnia szansa, żeby wygrać tę batelkę z proficikiem. Oj, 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 oj.
No nie wyszło, nie wyszło, kurczę.
To byliśmy pomiędzy.
No niestety. No dobra, mamy 30 zł.
30 zł na koncie.
No to patelkę, no patelkę, bo to batelki to są... No to co, może teraz, może te eventowe byśmy zobaczyli ze dwie.
Okej. Okay.
Tak, tak, no.
Na normalnym?
Na normalnym, tak, na normalnym. Dwie eventowe i co tam jeszcze możemy? No tego case'a możemy, cztery case'a możemy rzucić. Też ze dwie.
Dobra.
Mamy 18. I może, nie wiem, Lonely Case'a chyba nie starczy. To no case'a możemy rzucić jednego na pewno i zostaje nam jeszcze niecałe 4 złote.
Mhm. No. 3 z hakiem.
No to medium case'a na sam koniec już damy.
No i dobra.
I też 4 osoby, bo to już jest all in, 4, 4 i standardowy tym razem polecimy, zobaczymy, może się uda.
3, 4? 4. Dobra.
Fajnie by było.
Oj, ciężko, ciężko tutaj, kurczę. Do ostatniego końca, do samego końca walczymy. Dodajemy chyba sobie bociki.
No tak, bociki trzeba dodać.
Adrian i Billy.
Emilka, no.
<laughs> No dobra.
Zobaczymy.
No tutaj, dobra, to jest standardowy. Już chciałam właśnie powiedzieć, że mieli najmniej, ale to nie ten tryb, pomyliło mi się. No tutaj eventowe w ogóle się nie pokazały jakoś zajebiście.
No nie, słabo, słabiutko.
No ale w sumie wszystkie skrzynki są w trybie normalnym, więc ciężko, żeby coś dobrego dropnęły. No ale chociaż no, czasami potrafię. Mamy Galilka, zadyszkę? Zadyszkę. Dobra, prawie go tutaj gonimy. Złotóweczka przewagi jest. No i mamy Gloczka.
O, kluczek.
Oby jakiś fajny stan. Well War, no najgorszy stan, jaki mógł być chyba. No ale wygrywamy batelkę tym oto Gloczkiem. Także nie ma lipy, narzekać nie możemy.
No.
Mamy z powrotem stóweczkę na koncie.
Łódeczkę, kurde, no dobrze, no. I wracamy do punktu wyjścia.
Wracamy, wracamy, no.
No dobra, to batelkę lecimy dalej.
Lecimy dalej. Tylko właśnie nie wiem, czy teraz Olina jeszcze pójść może? Kurde, to jest...
<laughs> To kto nie ryzykuje, szampana nie pije.
Dobra, low case'a na Jesterze.
Jak?
Na Jesterze, low case'a na Jesterze.
Zrozumiałam lovely case na Jesterze.
A, <laughs> co dwa razy możesz dać.
<laughs> No. Dobra.
Możesz dać te Elemental Craft stickery też na Jesterze. To ze trzy razy możesz dać.
Dobra.
No i dobra, na razie może starczy, za połowę pójdziemy, zobaczymy.
Dobra. Dobra.
Na trzy osoby i myślę, że Underdog teraz siądzie.
Bezpiecznie. No i oby tak było. Obyś miał rację, obyś się nie przeliczył.
No by tak było, by tak było.
Lecimy sobie. Dodajemy bocika jednego, Alexa i Rosso. No dobra, no te skrzynki powiem Ci, że są gdzieś tam moimi faworytami z tańszych skrzynek na Jesterze.
Zobaczymy.
No i właśnie tutaj emeczka poleciała dla bota Rosso. Niestety dla nas też emeczka wpadła, więc bot Alex jest na prowadzeniu, ale trafia emeczka, najlepszy dropik z tej skrzynki. Prawda, nie jest to Factory New, ale zawsze coś. No i tutaj te stickerki też mogą dużo namieszać. Bo tutaj siądzie naklejeczka za 50 zł, tutaj siądzie, ja coś czuję to w kościach. Oj, oby nie dla nas, no to najważniejsze.
Oby nie na nas.
Ostatnia? O chuj, przegraliśmy.
Kurde.
Nie. Ja, o złotówkę.
Nie no, przegraliśmy, kurde.
Nie no, wcześniej 60 groszy, teraz o złotówkę.
Blisko, blisko było.
Przecież to się nie dzieje naprawdę, mam 55 zł.
Blisko. No dobra, to lecimy Olina. Lecimy Olina teraz za 55 zł.
Dobra.
Te low case'y możemy jeszcze dać szczerze, też ze dwa razy. I myślę, że te uspy jeszcze możemy polecieć, bo one, kurde, mają potencjał.
Mają.
Na Jesterze, znaczy nie na Jesterze, tylko na buście może daję raz.
Na puście. Mhm.
Dwa razy chyba nie starczy.
Nie, nie, nie.
Czy starczy? Nie, nie, nie starczy.
Ta nie starczy. Ale mam punkciki eventowe, ja ci mogę wymienić.
No dobra, to możesz wymienić.
805 wrzucimy sobie elegancko za 80 groszy.
No, akurat starczy.
Styknie. Styknie.
Styknie, no.
To było tak, 2 na T i uspiki, tak?
Dwa razy i uspik, tak.
Okej.
No i gitara.
To.
Kurde, cztery osoby lecimy, bo to trzeba chyba i standardowe, zobaczymy.
All-inek po raz drugi.
Olinek musi pójść.
Dobra, mamy jednego przeciwnika. Mamy bota Emily i bota Michaela. Ten bot Emily to mi tutaj totalnie nie pasuje, tak szczerze ci powiem. No i Michael tutaj dropi sobie emeczkę niestety w stanie Wellwaru. Za 40 zł prawie. Drugi low case'ik, totalna lipa, nic nie oddał.
No, lipa, lipa.
No i chyba tutaj, kurczę, musztarda po obiedzie tak zwana. Oj, ten Uspik Printstream jakby do nas wleciał. Widziałeś go, jak leciał?
No, to by było coś. Widziałem, to by było coś pięknego.
Widziałeś.
No niestety.
No. No niestety, nie udało się przebić Kacpeksa.
Trzeba było underdoga grać.
Może next time. No, trzeba było, ale słuchaj, no nie tak, nie tak, nigdy nie wiesz, co cię trafi.
No tak.
No i co, ja ci dziękuję za odcineczek. Na pewno jeszcze kiedyś się spotkamy tutaj, bo ty często w sumie jesteś chętny, więc no co, aha, żebyście w ogóle chcieli sobie zgarnąć skinka totalnie za frytę o tej wartości, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu możecie napisać, co mogą napisać.
Również dziękuję. Myślę, że tak.
Boguś.
No nie wiem. Ulubiona marka samochodu i liczbę od 5 do 9.
O. Czyli ulubiona marka samochodu i liczba od 5 do 9. Ja się z wami żegnam, żegnam się z tobą, Boguś. Trzymaj się, pa pa!
Również się żegnam. Na razie.